Cześć, witajcie na kanale, Gdzie zaczyna się wojsko. Nagrywam ten materiał w niedzielę 25 czerwca 2023 roku, dzień po wielkim marszu Wagnerowców na Moskwę. Myślę, że podstawowym celem tego filmu będzie po prostu utrwalenie, jaka była percepcja tego wydarzenia na gorąco. Opisywać wojny na Ukrainie w tym materiale nie będę. Natomiast wiemy, że pod koniec 2022 roku nastąpił pewien taki operacyjny pat, to znaczy zatrzymały się działania na dużą skalę, natomiast cały czas prowadzone były działania na skalę taktyczną i jednym z miejsc takich działań, gdzie były prowadzone bardzo mocne walki, był Bachmut. Za atak na Bachmut i późniejsze przejęcie tego miasta odpowiadała tak zwana Grupa Wagnera Jewgenija Prigożyna. Czym jest Grupa Wagnera? Jest to prywatna firma wojskowa, wzorowana na amerykańskich odpowiednikach, takich jak na przykład Blackwater, najbardziej znany. Później myślę, że ona się rozrosła ponad rozmiary, przynajmniej nie chodzi mi tutaj o liczebność, ale o sposób działania, ponieważ na przykład Blackwater czy żadne amerykańskie te firmy bojowe nigdy nie dysponowały własnymi czołgami. Natomiast w przypadku tej rosyjskiej firmy tak się też stało. Grupa Wagnera sformowana została w 2014 roku. Jewgenij Prigożyn, czyli twórca tej grupy, jest to, przynajmniej był wtedy, bardzo bliski człowiek Putina. Tak myślę, że w jego mniemaniu on cały czas Putinowi wierny w jakiś sposób pozostał. O tym będzie później. Warto wspomnieć o tym, że Grupa Wagnera prowadziła działania m.in. w różnych miejscach w Afryce, na przykład w Mali, prowadziła działania w Syrii, prowadziła działania powiązane z działaniami rosyjskiej armii, czyli atak na Ukrainę, czy działania na Półwyspie Krymskim. Ten trzon grupy Wagnera, który myślę jest tutaj dość istotny, to jest około kilku tysięcy żołnierzy. Żołnierzy, których można określać jako żołnierzy na poziomie albo wojsk specjalnych, albo elitarnych, najlepszych jednostek wojskowych. Zresztą Wagner nie miał większego problemu z wyciąganiem na przykład właśnie tych najlepszych żołnierzy, między innymi z armii rosyjskiej. I to często tak bywa, że ci najlepsi ludzie są sfrustrowani sytuacją w dużej armii. No jeżeli to jest armia rosyjska, to tym bardziej. I za to takie jednostki bardziej elastyczne, prywatne, jak ten Wagner Grupy, one mają między innymi atut finansowy, ale też jest kwestia innej kultury prowadzenia działań. Co dla niektórych może być zaletą, to już zależy, jak kto to postrzega. No i jak wspomniałem, w ostatnim roku, czyli mniej więcej od jesieni 2002 do Do zajęcia Bachmutu Jewgenij Prigożyn i jego ta grupa odpowiadała za próby zdobycia tego miasta i ostateczne zdobycie Bachmutu. Oczywiście tutaj mogą być różne opinie, bo widziałem taką opinię, że nikt nie zdobył Bachmutu, bo miasto zostało zrównane z ziemią, co no też jest punktem widzenia, w który no jest tutaj coś logicznego, jest tu jakaś prawda w tym punkcie widzenia. No niemniej jednak na pewno grupa Wagnera pokazała kompetencje przy prowadzeniu działań wojskowych, przy prowadzeniu działań wojennych. W ostatnim czasie, ja wspomniałem, że ta grupa Wagnera liczyła zwykle około kilku tysięcy tych elitarnych żołnierzy. Ona została rozszerzona w ostatnim czasie podczas działań w Bachmucie, między innymi poprzez stałe dostawy więźniów, którzy byli wcielani do tej grupy Wagnera, natomiast to nie byli ludzie, którzy byli z przeszkoleniem wojskowym i oni to nie jest tak, że robiono z nich nagle komandosów, no tylko, że oni byli traktowani po prostu jako mięso armatnie właśnie podczas tej krwawej walki o Bachmut. Zresztą sam Jewgenij Prigożyn chyba w jednym z materiałów swoich takich wstawek do internetu mówił, że no właśnie celem tego ataku na Bachmut było wykrwawienie armii ukraińskiej. Ukraińcy też mieli, przynajmniej ci walczący w Bachmucie, mieli podobną opinię, bo tak naprawdę następowało tutaj przehandlowanie życia rosyjskich więźniów za życie ukraińskich żołnierzy, co jakkolwiek strasznie to brzmi, jest tu taka straszna logika w tym, ale no jest to jakaś logika i można powiedzieć, że to było jakoś uzasadnione, tak, bo wcielanie tych skazańców do grupy Wagnera i wykorzystywanie ich do przejęcia Bachmutu, no w sposób bezpośredni nie osłabiało rosyjskiej armii, a osłabiało armię ukraińską. Doszło do tego, że właśnie grupa Wagnera ostatecznie zdobyła Bachmut. Tutaj w okresie prowadzenia tych walk dość oczywisty był konflikt między właśnie Jewgenijem Prigożynem z Gensztabem, czyli z szefem sztabu generalnego oczywiście Rosji, Walerijem Gierasimowem oraz ministrem obrony narodowej Rosji, Siergiejem Szojgu. Jest to dwóch ludzi, którzy są postrzegani no, nie tylko przez niego jako niekompetentni. Na przykład no, tutaj często w polskim internecie oglądany Striełkow, no bardzo podobnie tutaj chyba ma opinię o nich. No, zresztą najlepszym dowodem niekompetencji tych dwóch panów jest właśnie cała inwazja na Ukrainę, gdzie tutaj no, to już nie tylko my gdzieś na zachodzie czy w Polsce możemy tak to postrzegać, że to było nieudane, ale no w samej Rosji bardzo dobrze to wiedzą, tak? Chociaż nikt nie mówi głośno o tym. No i jeśli chodzi o ten konflikt właśnie tak z Gensztabem, z Gierasimowem, z Szojgu, Jewgenija Prigożyna, no tam po drodze były różne rzeczy, które myślę, że dotarły do szerszej opinii. Były sprawy na przykład dostaw amunicji, które zostały zatrzymywane, czy zatrzymania dostaw więźniów, na których opierały się właśnie ta cała taktyka walki o Bachmut, no prób zdobycia tego miasta. No ostatecznie zadanie, jakie postawiono przed Prigożynem, zostało zrealizowane, czyli zajął on Bachmut. Po zajęciu tego miasta grupa Wagnera wycofała się Oni dalej pozostawali przed tymi wydarzeniami ostatnimi na Ukrainie, w ośrodkach szkoleniowych, gdzieś tam wycofanych, gdzieś dalej za linię frontu. To jest ten moment, kiedy dochodzi do tych wydarzeń, do których doszło wczoraj. Sztabowi generalnemu, najogólniej rzecz biorąc, nie podobało się, że istnieje coś takiego jak ten Wagner, że on wciąga tak zasoby wojskowe, bo ogólnie logistyka działania Wagnera opierały się na logistyce wojskowej regularnego wojska. Tutaj warto o tym pamiętać, że Wagner działający w Bachmucie to był taki Wagner dwóch prędkości. Tak więc z jednej strony mieliśmy komandosów, tych naprawdę wyśmienicie wyszkolonych i bardzo wysoko trzeba ich oceniać, tych żołnierzy, a z drugiej strony mieliśmy po prostu to mięso armatnie gnane na front do Bachmutu, czyli tych skazańców. Nie można tych grup mylić poniekąd, tak? One działały w ramach jednego systemu, ale wypełniały różne zadania w ramach tego systemu. Także na przykład pojawiały się te informacje, że no, Wagner to już nie było kilka tysięcy żołnierzy, ale chyba tam 25 tysięcy żołnierzy. No ale to pamiętajmy, że to nie był ten rdzeń Wagnera, to nie byli ci komandosi. I o tym trzeba naprawdę rozróżniać to i o tym pamiętać. No więc do czego doszło? Doszło do tego, że tak naprawdę MON, sztab generalny wymusił na Prigożynie rozwiązanie Wagnera w takiej formie, jak on istnieje. Po prostu Wagner miał być, przede wszystkim Prigożyn zostałby odsunięty od Wagnera i miał być włączony w skład Ministerstwa Obrony, w podległość Ministerstwa Obrony, czyli w skład regularnego rosyjskiego wojska. Prigożyn początkowo podpisał jakąś wstępną zgodę na to, natomiast w późniejszym czasie po prostu odmówił tego. Ja przypuszczam, że tutaj to nie tylko była jego fanaberia, ale to się mogło nie podobać najogólniej rzecz biorąc jego oficerom, jego żołnierzom. Mówimy cały czas o tych profesjonalnych żołnierzach, nie o skazańcach, chociaż im być może również. Odpowiedź Ministerstwa Obrony miała być taka, jak to przedstawił Prigożyn, że po prostu doszło do ataku rakietowego, prawdopodobnie gradami, na jeden z tych obozów szkoleniowych, w wyniku którego poniosło śmierć kilku Wagnerowców. No i co? No i Prigożyn nie zdzierżył, tak, że on tutaj jest bohaterem Rosji, tak, zdobywcą Bachmutu i co? I oni chcą go zniszczyć, rozwiązać, a jak on się na to nie godzi, to zaczynają do niego strzelać. No i doszło do tego, że po prostu Prigożyn wyjechał z Ukrainy, z tych ośrodków szkoleniowych i wjechał do Rostowa nad Donem. Rostów nad Donem to jest takie miasto blisko granicy z Ukrainą. No jeżeli pamiętacie ukraiński Mariupol, czyli ten taki mocny punkt oporu, przynajmniej w pierwszych fazach wojny, jeśli chodzi o Ukraińców, no to Rostów nad Donem jest położony tam około, nie wiem, 100 kilometrów na wschód od Mariupola, właśnie też nad Morzem Czarnym, nad Morzem Azowskim ściśle rzecz biorąc, tak. No i tak się składa, że w Rostowie nad Donem swoją siedzibę ma dowództwo Południowego Okręgu Wojskowego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. I on po prostu wziął oddział tych swoich Wagnerowców, wjechał do tego miasta. Co widzieliśmy na zdjęciach i w filmach, to wjechał do centrum miasta i zajął tą siedzibę tego dowództwa. Generalnie wojsko rosyjskie nie stawiało mu czynnego oporu. Mógł mieć ustaloną co najmniej obojętność tych innych dowódców liniowych działających na Ukrainie. Kiedy rano te siły Wagnera wjechały do Rostowa nad Donem, do tej siedziby Południowego Okręgu Wojskowego, miało wtedy dochodzić do negocjacji pomiędzy MON-em, pomiędzy prezydentem, no tego nie wiemy, no pomiędzy władzami rosyjskimi, a właśnie Prigożynem. No i jego cel był ogólnie taki, że jemu się bardzo nie podobało to, co się dzieje, tak, że chcą zniszczyć Wagnera, że jego chcą odsunąć, no i to, że zaczęto do niego strzelać, a przynajmniej tak to przedstawione zostało. No i tu mogę wam powiedzieć, to nie są fakty, ale co mi się wydaje. Myślę, że w tym momencie mi się wydawało, że po prostu Prigożyn robi coś takiego, że no wiemy, że ta wojna trwa na Ukrainie, ten atak rosyjski na Ukrainę trwa już od ponad roku. Najogólniej rzecz biorąc, przebieg tej wojny no nie jest korzystny dla Rosji. To nie tak, że Rosja ją przegrała, ale biorąc pod uwagę pierwotne oczekiwania i to, co się dzieje w związku z tą wojną, na pewno jest tutaj bardzo duża rozbieżność, tak? Wydaje mi się, że w mniemaniu Prigożyna, jeszcze raz, to jest tylko moje spekulacje, z jednej strony to jednak był jego konflikt z Gensztabem, ale z drugiej strony dawał on okazję Putinowi, ja myślę, że on cały czas się uważał za człowieka Putina, po prostu zwalić winę za to wszystko właśnie na Gensztab, na Szojgu i Gerasimowa. No niestety całą tą sytuację ukróciło przemówienie Putina w telewizji, gdzie samo nazwisko Prigożyna nie padło wprost, mówiono dowódcy Wagnera, takie sformułowanie padło. No i najogólniej rzecz biorąc, w bardzo ostrożnych słowach i bardzo dyplomatycznie przedstawiając, to było, no po prostu uznano go za buntownika, za bunt. Przedstawiono także Wagnerowcom, że powinni odpuścić, że ich oszukano i tak dalej. W tym momencie Prigożyn nie myślał nad tym długo, tylko powiedział, no dobrze, no to jedziemy dalej, jedziemy na Moskwę. Tam była odpowiedź na jednym z oficjalnych kanałów Wagnera na Telegramie, czyli takim rosyjskim Twitterze powiedzmy. Putin dokonał złego wyboru, tym gorzej dla niego, wkrótce będziemy mieli nowego prezydenta. No i tak zrobili, no i po prostu w tym momencie Wagner zaczął jechać na północ, na północny wschód. Pierwsze miasto, do którego dotarli, wiemy, że nad tym miastem, jeżeli chodzi o fakty, wiemy, że nad tym miastem latały śmigłowce bojowe i że był atak na skład paliw, który został przez rosyjskie śmigłowce, czyli rządowe śmigłowce, zniszczony. Natomiast już w tych obszarze takich mniej oficjalnych doniesień to było powiedziane, że grupa Wagnera zajęła lotnisko pod Woroneżem. No i między innymi był widziany system Tunguska, były widziane tam czołgi grupy Wagnera na tym lotnisku. No i miało właśnie dojść do zestrzeleń samolotów, gdzie zginęły załogi WWS Rosji. No już w tym momencie sytuacja zrobiła się naprawdę poważna, bo to już można było powiedzieć, że to była próba zamachu stanu w tym momencie, tak? To już nie było zajęcie tej siedziby w Rostowie nad Donem. A tu jeszcze się wracając do Rostowa nad Donem, tam również, no my tego nie widzieliśmy. My widzieliśmy przede wszystkim zdjęcia, relacje z centrum tego miasta, natomiast doniesienia były takie, tak to przedstawiała grupa Wagnera i myślę, że my nie mamy powodu nie wierzyć w to, że oni zajęli wszystkie kluczowe instalacje wojskowe w Rostowie nad Donem, przede wszystkim odpowiedzialne za logistykę wojskową. No i tu trzeba też powiedzieć sobie wprost, że nie było aktywnych działań przeciwko Wagnerowi, jeśli chodzi właśnie o wojsko rosyjskie na Ukrainie i wojsko rosyjskie w pobliżu Ukrainy, czyli właśnie również w Rostowie nad Donem. W Woroneżu widzieliśmy przede wszystkim działania lotnictwa, które, no tak jaka jest charakterystyka lotnictwa, rozumiemy, że to lotnictwo zostało wysłane, ono nie operowało lokalnie, tylko zostało wysłane skądś inąd i widzieliśmy w Woroneżu działania przeciwko Wagnerowi rosyjskiego lotnictwa. Jak to wyglądało na ziemi, czy były tam jakieś starcia, nie wiemy, nie widzieliśmy, ciężko to powiedzieć w tym momencie. No były również informacje o starciach czy o strzale na drodze do Woroneża, jeszcze zanim dojechali do Woroneża, a także później te kolumny wojskowe wagnerowskie jechały dalej w kierunku Moskwy. No i jadąc w kierunku Moskwy, już w Moskwie zrobiło się ciepło, no i dochodziło do tego, że właśnie też lotnictwo rosyjskie atakowało pojazdy na autostradzie. Są zdjęcia, relacje zniszczonych pojazdów, zniszczonego tak zwanego tira, zniszczonego suwa. Czy to były wozy Wagnera, to jest ciężko powiedzieć, bo sam Wagner również jeździł, używał w tej operacji cywilnych wozów. Nie żeby się tam ukrywać, tylko tak to wygląda. Natomiast niewątpliwie rosyjskie lotnictwo strzelało do pojazdów na autostradzie i z całą pewnością były tutaj jakieś ofiary przypadkowe. Natomiast w samej Moskwie, jak już powiedziałem, musiało im się zrobić ciepło. Wedle doniesień WDW, czyli Wojska Powietrzno-Desantowe, zajęły kluczowe mosty na największych drogach, prawdopodobnie je zaminowując, albo mieli ich bronić, albo wręcz wysadzić, żeby zatrzymać ten pochód na Moskwę. W samej Moskwie rozpoczęto przygotowania również do walk, ustawiano barykady, ustawiano No było na przykład takie zdjęcie, gdzie most, to już był most w Moskwie, nie na podjeździe do Moskwy, zastawiony był, jeśli dobrze widziałem, szambiarkami. Generalnie obrona Moskwy miała być oparta przede wszystkim o jednostki policyjne, a także Rosgwardii. No i jeśli chodzi o te mosty, to widzieliśmy WDW. No, jak widzimy, ta sytuacja po południu robiła się już na ostrzu noża. No i wieczorem, w godzinach wieczornych już u nas, także może to było późne popołudnie w Rosji, no pojawiła się informacja, że Prigożyn miał przez cały dzień negocjować z Aleksandrem Łukaszenką. Jak się później okazało, Prigożyn cały czas przebywał w Rostowie nad Donem, w tej siedzibie Południowego Okręgu Wojskowego. No i w wyniku tych negocjacji na odległość około 150-200 km od Moskwy. Ten pochód Wagnerowców na Moskwę miał zostać zatrzymany. No po prostu przekonano Prigożyna, żeby się zatrzymał, żeby dał taki rozkaz swoim siłom. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą chyba, jeśli chodzi o te negocjacje, to była pełna amnestia dla Prigożyna i dla Wagnerowców. Mają oni mieć swoje miejsce na Białorusi. Natomiast ci, którzy nie uczestniczyli bezpośrednio w operacji, a przypomnę, że to też ciężko będzie udowodnić komuś, że on brał lub nie brał udziału w tej operacji. Także praktycznie rzecz biorąc to jest furtka dla żołnierzy Wagnera niższego szczebla, że będą mogli podpisać kontrakty z FSB i skończyć po prostu służąc w regularnym wojsku rosyjskim. Zapewne, jeśli będą mieli takie życzenie, to jest taka opcja dla nich. Nie wiemy dokładnie, co się stanie z Wagnerem jako całością, natomiast no, ja tutaj bym przypuszczał, że Wagner chyba się w jakiejś formie będzie istniał. To na pewno nie będzie taka forma jak podczas wojny na Ukrainie, gdzie mieli tych skazańców. Natomiast wróci do mniejszej formy, ale dużo takiej bardziej elitarnej formy, kilku tysięcy ludzi i przypuszczałbym, że ona będzie działać, ale już jako firma wojskowa białoruska. Co jest poniekąd, no to rozwiązuje sytuację i dla wszystkich tak teoretycznie, tak? Z tego powodu, że no, jeśli chodzi o Rosję, to przede wszystkim został <laughs> zatrzymany pochód na Moskwę buntowników. Korzystne jest to, że oni trafią na Białoruś. W tej chwili Białoruś bardzo boi się Polski i NATO. Oni przygotowują wręcz wzdłuż granicy z Polską jakieś serie zasieków, przeszkód inżynieryjnych, które miałyby zatrzymać jakiś atak Polski czy całego NATO na Białoruś. Także tutaj obecność Wagnera na Białorusi jest pewnie czymś pożądanym dla Łukaszenki. Prigożyn, patrząc z jego punktu widzenia na tą sytuację, no to jest moim zdaniem po prostu podstawiono go pod ścianą, tak? I to nie tylko jego, ale także przypuszczalnie większość tej kluczowej kadry Wagnera również postawiono pod ścianą i w tym momencie, zwłaszcza po tym jak nastąpił atak na jego obóz szkoleniowy, jeśli to jest prawda, bo to też może być fakt taki, no nie mamy tego potwierdzenia, bo Gensztab MON zaprzeczyli temu, no ale jeżeli to była prawda, no to z ich punktu widzenia, no to armia rosyjska i władze rosyjskie chcieli po prostu zabić, no to co mają do stracenia? No nic nie mieli do stracenia, no mogą zginąć, ale na własnych warunkach, tak? O ile na przykład wejście do Rostowa nad Donem wydaje mi się, że to był taki akt desperacji i szukania jeszcze kompromisu. Dobrze, my tu weszliśmy i teraz z nami porozmawiajcie. A kiedy olano ich najogólniej rzecz biorąc, no to oni w tym momencie byli w takim stanie mentalnym, że dobrze, jeżeli mamy zginąć, to my zginiemy, ale na naszych warunkach. No i trzeba przyznać Prigożynowi, że No, wybaczcie sformułowania, ale jaja jak beret. On wygrał tą sytuację, on wygrał to, co miał wygrać, to, co mógł wygrać, tak? Bo on wygrał to, co można było w ogóle wygrać, wchodząc do takiej sytuacji, ale ja jestem przekonany, że on po prostu nie miał innego wyjścia, albo przynajmniej czuł, że nie ma innego wyjścia. No i to jest tyle, jeśli chodzi o tą historię. No, można dodać, tutaj pojawiły się jakieś takie doniesienia, że częścią tej umowy z Prigożynem jest właśnie zmiany w Ministerstwie Obrony, w Gensztabie na stanowiskach. No, chodzi oczywiście o Szojgu i Gerasimowa. Natomiast no, zobaczymy, jak to będzie w praktyce, czy to dojdzie do skutku. No, o przyszłości nie chcę mówić, bo po prostu przyszłość będzie taka, jak się okaże. Natomiast wczorajszy dzień zdecydowanie był najciekawszym od początku wojny, czyli od dobrze ponad roku. Tak mówię, że teoretycznie tutaj wszyscy odnieśli jakiś tam sukces, bo zachowali głowy, tak? Wszyscy po kolei. Na pewno Prigożyn ma wielu wrogów, wielu ludzi, którzy mogą mu życzyć źle, którzy mogą mu życzyć śmierci. Już tak było wcześniej, ale teraz to już w ogóle. Na pewno no, pokazuje to słabość <laughs> Rosji, tak? Tu pojawił się taki mem, że w 2021 roku rosyjska armia była drugą na świecie, w 2022 roku rosyjska armia była drugą na Ukrainie, natomiast w 2023 roku rosyjska armia była drugą w Rosji. No wybaczcie mi te śmieszki na koniec, no ale po prostu ta sytuacja jest bardzo nietypowa. No to tyle ode mnie, no mówię, nie będę mówił o przyszłości, bo jaka będzie przyszłość, to się okaże. Jest za wcześnie po prostu o tym mówić. Zobaczymy, co się wydarzy za miesiąc albo 2 miesiące, tak? Czy Prigożyn będzie dalej prowadził grupę Wagnera z Białorusi, czy też nie, czy co tu się wydarzy, tak? No bo oczywiście jest możliwe, że mogą być obietnice, ale obietnice te mogą być niedotrzymane. Tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie.